Kirstin została adoptowana z Kanady i mieszka z nowymi rodzicami w Berlinie. Kiedy ma 16 lat, zakochuje się w starszym o 8 lat Aydinie. Po nie więcej niż roku, zaczyna ją bić. Podobno bił też swoją byłą żonę. Aydin jest bezrobotny, zazwyczaj śpi w swoim samochodzie i jest zapisany do schroniska socjalnego. Prosi Kirstin o ostatnią pouczającą rozmowę na temat rozstania. Potem podcina jej gardło. Aydin po dokonaniu zbrodni ucieka do Turcji. Stamtąd telefonicznie nęka rodziców Kirstin i w końcu mówi im, że zabił ich córkę. Aydin ucieka po zbrodni do Turcji. 1 lutego 1994 roku policja znajduje ciało, zawinięte w stary dywan, w pomieszczeniu piwnicznym. Przyczyną śmierci jest uduszenie. Kiedy była bliska śmierci, zabójca rzekomo dźgnął ją w gardło i twarz. Na pokładzie samolotu lecącego do Stambułu Aydin opowiada o swojej zbrodni współpasażerowi, który później zostaje przesłuchany w sądzie w charakterze świadka, a także biznesmenowi, który podsłuchał rozmowę z rzędu za nim. Rodzice Kirstin prawdopodobnie wrócą do Kanady. Aydin pozostaje w Turcji, która nie dokonuje ekstradycji swoich obywateli. W Izmirze żeni się z niemiecką przedszkolanką i wprowadza się do domu na Riwierze Tureckiej. 10 września 2005 roku Aydin leci do Niemiec, przypuszczalnie w celu odwiedzenia żony. Ponieważ istnieje międzynarodowy nakaz aresztowania, zostaje zatrzymany na lotnisku w Monachium 11 lat po zbrodni i przewieziony do Berlina. Twierdzi, że zabił swoją ówczesną dziewczynę w obronie własnej. 19 czerwca 2006 roku Aydin zostaje skazany na 14 lat więzienia. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.